Witajcie! W dzisiejszym materiale przedstawię Wam moim zdaniem najlepsze propozycje zestawów LEGO Star Wars do stu złotych. Oczywiście nie wliczam kosztów dostawy. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górę. Zapraszam do oglądania. Pierwszą propozycją są Kłopoty na Tatooine, zestaw nawiązujący do serialu The Mandalorian. W skład zestawu wchodzi ścigacz Mandalorianina, kusza, namiot Tuskena oraz trzy figurki Mandalorianin, Tusken oraz Baby Yoda. A wszystko to w dobrej cenie. Zestaw bojowy Mandalorianina to typowy set do budowy swojej mandaloriańskiej drużyny. W pudełku znajdziemy cztery szczegółowo wykonane figurki oraz ścigacz i fragment terenu. Starcie na Mandalore. Jest to nowość na sierpień. W zestawie znajdziemy super minifigurki Ahsokę Tano i Dartha Maula, a także ciekawie wyglądający mandaloriański tron i specjalną celę dla Sitha. Co prawda ilość naklejek może przerażać, ale dla figurek myślę, że na pewno warto go kupić. Czwartym zestawem jest śmigacz Luke'a Skywalkera. Pojazd dobrze znany z pierwszej części klasycznej trylogii Gwiezdnych Wojen, którego właścicielem jest Luke Skywalker. W pudełku znajdziemy dobrze wyglądający ścigacz, niewielki fragment terenu oraz trzy figurki Luke'a, C trzy P O i Jawę. I to tyle na dzisiaj. To tylko niektóre z propozycji. Jeżeli dobijecie pięć łapek w górę, to zrobię drugą część z innymi zestawami z innych serii w danej kategorii cenowej. A póki co ja już się z wami żegnam. Siema.